Lost. Music, music.
My tacy sami, mimo że płynie czas, a wszystko, co mamy, to ta miłość. I choć gadali, by nie wchodzić drugi raz tam, dziś jestem pewny, warto było. Cieszę się chwilą, każdą jedną wspólną naszą. A inni marzą, ja nie marzę, mam cię blisko. I niech pokażą mi, kto dzisiaj wyszedł z twarzą. Bez pierdolenia, kawa na ławę i wszystko. Jesteś księżniczką i o ciebie będę dbał, tak. Bo jesteś warta, w końcu karta się odwróci. I już nie będzie chwil, w których nam siebie brak, tak. Będziemy trwać na przekór tych wszystkich ludzi. Chciałbym się budzić obok ciebie co poranek, parzyć ci kawę, patrzeć w roześmiane oczy. I szczerze wierzę, że to jest nam zapisane, tak. I tylko czekam, aż zaskoczy. Odkąd mamy siebie, wszystko się układa. Nam już nie upadam, co dnia gnam przed siebie z tobą, bo ty jesteś warta trudu, który sobie zadam sam. Pomimo ran nie poddam się, masz moje słowo. Odkąd mamy siebie, wszystko się układa. Nam już nie upadam, co dnia gnam przed siebie z tobą, bo ty jesteś warta trudu, który sobie zadam sam. Pomimo ran nie poddam się, masz moje słowo. Pomimo ran nie poddam się, masz moje słowo.
Lost.
Pomimo ran nie poddam się, masz moje słowo.
Music.
Nowy rozdział życia ja chcę pisać razem z tobą. Móc widzieć, nie widywać, być nie bywać, choć to nowo z tobą zawsze jest spoko. No to czego mam szukać, więcej nie trzeba nikogo. Spokojnie możesz mi ufać, posłuchaj. Każda jedna wspólna chwila sprawiła, że ja jestem na siłach, by powiedzieć, że cię kocham. I zrobię wszystko, by z twych oczu nie spłynęła łza, bo dla mnie jesteś jak ta zorza wyjątkowa. Jesteś gotowa, żeby życie ze mną spędzić? Popatrz, jak pędzi czasu, na nas nie poczeka, nie. Do pełni szczęścia nie wystarczą dobre chęci. Do pełni szczęścia trzeba drugiego człowieka, który będzie pasował jak ulał, ciągle do ciebie przytulał. Gdy będzie trzeba, otulał, byś czuła wsparcie. I niech to będzie natural, tak żeby było akurat. Nasze I love you na murach, szczerze, otwarcie. Odkąd mamy siebie, wszystko się układa. Nam już nie upadam, co dnia gnam przed siebie z tobą, bo ty jesteś warta trudu, który sobie zadam sam. Pomimo ran nie poddam się, masz moje słowo. Odkąd mamy siebie, wszystko się układa. Nam już nie upadam, co dnia gnam przed siebie z tobą, bo ty jesteś warta trudu, który sobie zadam sam. Pomimo ran nie poddam się, masz moje słowo.